Chciałem, żebyście dzisiaj mogli usłyszeć kilka słów prawdy. Mimo tego, że pada deszcz, chcę wam powiedzieć, że jest dzisiaj możliwość, abyś usłyszał prawdę, która jest w stanie zmienić twoje życie. Chcę, żebyś dzisiaj usłyszał o tym, jaki wielki i dobry jest Bóg. Chcę, żebyś wiedział o tym, że Bóg jest realny, że jest żywy, że spotkałem Go osobiście. Być może po raz pierwszy słyszysz taką rzecz o tym, że Bóg jest żywy, że to nie jest religia. Jeżeli zdecydujesz się, żeby ustać i przez chwilę posłuchać, dowiesz się o tym, w jaki sposób można spotkać tego potężnego Boga. Ja spotkałem Go osobiście i On zmienił moje życie. Kiedy miałem 17 lat, zamordowałem człowieka. Byłem dealerem narkotyków i na tych ulicach tutaj w Warszawie sprzedawałem narkotyki i trułem ludzi. Byłem człowiekiem ze zorganizowanej grupy przestępczej. Ale kiedy spotkałem Jezusa, siedząc po raz trzeci w więzieniu, moje życie uległo absolutnej zmianie. I dzisiaj jestem człowiekiem, który może wam mówić tą prawdę. I jeżeli była szansa dla mnie, to też jest szansa dla ciebie. Chcę, żebyś wiedział, że Bóg cię kocha. On tak pokochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To nie jest religia, to nie jest system zasad i reguł. To jest potężny Bóg miłości. Bóg, który posłał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jeżeli spojrzysz w swoje serce, to zobaczysz, że masz tam wewnętrzną potrzebę czucia się naprawdę bezpiecznym. Wszystko może dawać ci obłód, jakąś taką złudę poczucia bezpieczeństwa, ale kiedy poznasz osobiście Jezusa, kiedy zaufasz Mu, to twoje życie ulegnie zmianie.
Bo oni tu się spieszą, przychodzą, wiesz, do ławki lepiej może pójść.
Chcę, żebyś wiedział, że Bóg ma plan dla twojego życia i to jest naprawdę potężny plan. Weź dzisiaj tą prawdę, posłuchaj tego, co tutaj mówimy, porozmawiaj z nami. Nie pozwalaj na to, żeby diabeł dalej niszczył twoje życie.